Senator Bogdan Pęk.
Pani Marszałek, Panie i Panowie. Tak jak przed chwilą zasugerowałem w pytaniu, mam jakieś takie nieodparte wrażenie, że w całej tej debacie to chodzi o to, żeby tu debaty nie było i żeby się polskie społeczeństwo nie dowiedziało, jak to w ramach demokratyzacji życia politycznego i wprowadzania ładu ekonomicznego w niektórych obszarach odbiera się potężny kawał podmiotowości naszej czcigodnej Wysokiej Izbie, czyli Senatowi Rzeczpospolitej. No kochani, no przecież to jest skandal niebywały. Nie to, że ktoś tam w gabinecie ministerialnym czy gdzieś wymyślił, że te skromniusieńkie 60 milionów trzeba odebrać senatorom, którzy stanowili jakąś zbiorową polityczną nadbudowę w pewnym ładzie politycznym rozdzielania tych pieniędzy, ale to, że większość rządząca, zasiadająca w tej Izbie, klepie to i udaje, że nie ma problemu. No przecież problem jest. Następne pytanie może stanąć, czy w ogóle Senat jest potrzebny, skoro nie jest w stanie bronić nawet najbardziej podmiotowych swoich funkcji. No przecież ja chyba pomimo pewnego wieku zaawansowanego, no przypominam sobie, jak tu niektórzy dzielnie sugerowali obronę tego z panem marszałkiem Borusewiczem na czele, z czcigodnym panem senatorem Abgarowiczem i wielu innych. I nagle pod pretekstem błahym, że jakoweś tam występują akcenty polityczne, odrzuca się projekt uchwały, która występuje naprzeciw obronie podmiotowości Senatu. Nie PiS-u, Senatu. No panowie, to się naprawdę nie godzi. Ja uważam, że jest to wielki skandal i my tego tak, ja przynajmniej tego tak nie odpuszczę i na wszystkich możliwych forach będziemy zajmować krytyczne stanowisko wobec tego, bo nie ma żadnej racjonalnej podstawy, żeby urzędnicy w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, które jak wykazała ostatnio debata w polskim Sejmie, nie wykazuje najwyższych kwalifikacji, wzięli te pieniądze, o których mogliśmy my swoją zbiorową mądrością decydować. Przetarte ścieżki, jasne procedury, znajomość dogłębna tematu, znajomość ludzi, znajomość Polonii, znajomość jej liderów, problemów.
No przecież to wszystko jest dorobek wieloletni i to wszystko ma pójść na straty, dlatego że pan Sikorski czy może jakiś jeszcze mniejszy urzędnik chce położyć łapę na tych pieniądzach. To naprawdę nie jest problem polityczny, opozycja, koalicja. To jest pytanie, czy chcemy podmiotowości Senatu. Jest to pierwszy stopień ścieżki w dół. To na pewno obniży rangę Senatu, brak oporu przeciwko odbieraniu tych pieniędzy ze strony większości spowoduje, że powaga Izby zostaje w jakiś sposób osłabiona i naruszona. Proszę Państwa, ja apeluję jedynie do Państwa poczucia wspólnej godności i autorytetu tej Izby, powagi tej Izby, majestatu tej Izby, żebyście się tak łatwo nie poddawali, żebyście na chwilę zostawili legitymacje partyjne i pochylili się nad wspólnym interesem Polski, który Senat do tej pory bardzo dobrze reprezentował. Przeciwko rozwiązaniom narzuconym przez rząd i ministra spraw zagranicznych zdecydowanie protestuję.
Dziękuję bardzo.